Witam widzowie! Dzisiaj gotuję kokosanki z...
Tym gościem specjalnym!
Uwaga, odpakowujemy kokosy.
Dużo kokosów, bo mam.
Białko tu, żółtko tu.
Jej. No! Montowaną. Ale profesjonalnie.
Czy białko jest dobrze ubite?
Jest, jeśli jest niedobre,
To by wypadło. Dobra, weź bo... Teraz białko mieszamy z tym wiórkami. Topimy jeszcze pół kostki masła do tego.
masło. Masło.
Nie? No, tak po trochu masła.
Okej. Przypomina przelewanie jakiegoś...
No po trochu, a nie całe. Pięknie.
Takie kuleczki, takie mak, mak. No. Armia kokosanek. Armia kokosanek. Niezliczona armia. Mafia. O nie, armia kokosanek jest w piekle. Mówią, że na 25 minut.
Piekarniku.
Piekło. Moje kokosanki. <laughs> Tak robi. <laughs> Nie no, zobaczcie. Jaka piękność. Jak...